No powalcz, bo jesteś sam, brawo. I będzie gol!
Trans Am, tak. Pontiac Trans Am.
Dobra.
Ten z serialu, no, z Kita.
Teraz się uda. Dobra, jedziemy. Ja lecę do piłki jak coś, także zostań z tyłu i pamiętaj, dopóki jakoś ten, dopóki ja nie wrócę.
Mhm. Aha.
Dobra, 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 mam pod kontrolą. O. Uwaga, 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 bo ja trochę też źle wybiłem. Brawo. Tylko zbieraj to nitro sobie, Kamil, masz zero.
No właśnie, wiem, że mam 0.
O kurwa, ale mnie porobił teraz. Dobra, jedziesz, Kamil, kontra. Spróbuj podać, jeszcze spróbuj podać, jak się uda. Oczywiście.
Kurde, nie, przestrzeliłem.
Patrz, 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 powalcz. Tak jest, mamy to, Kamil, brawo.
Git. Gabor się bawi, no.
Super, super, że pomogłeś.
Tak, ten z serialu. A tam...
Dzięki, że mi tam pomogłeś z tym zawodnikiem.
No. Taka ciekawostka, z samochód grały dwa samochody. W sumie dwa modele samochodu.
O kurde. Dobra, jeszcze raz na bramkę, Kamil, leć do środka, podam ci. Oj, za lekko, za lekko, ale spróbuję jeszcze raz podać. Masz, Kamil. A, no i nie podwaję pozycji.
Kurwa, a nie miałem nitra. No nie miałem nitra niestety.
Ale...
Bo jakbym miał nitro, to bym dojechał.
O kurwa, no patrz, no ale, no i widzisz, oni podjechali środkiem i strzeli bramkę. Niepotrzebnie zjechałeś do mnie znowu.
Mhm.
No nie, patrz, wystarczyło, on jechał po linii prostej. Cały czas.
A oni ładnie umieją kontrolować piłkę, ja nie umiem. <laughs>
Ale no dobra, ale jak ja ci podałem piłkę, to ty byłeś za mną zamiast na środku, nie? To tak nie działa, nie? To jest jak piłka nożna. Ale dobra, mamy piłkę, jest szansa na bramkę.
Kurde, wybił.
No powalcz, bo jesteś sam, brawo. I będzie gol! Tak jest, brawo Kamilo, brawo Kamilo, o to chodzi, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. To jest szansa na odcinek, brawo, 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 brawo. I o to chodzi, widzisz, byłeś przed piłką, uderzyłeś i patrz, nieodebrany strzał.
No.
O to chodzi.
No, git.
Dobra, lecę.
Pamiętaj, żeby zostać na razie z tyłu, dopóki nie wrócę, nie? Bo czasami może się stać, że mnie po prostu nie pomogę ci na tej obronie w początku akcji.
Mhm. O kur...
Oj, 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 ale to Kamil taka prosta piłka. Biorę to. I leć do środka.
No jestem.
A dobra, jeden, podwoili mnie, dobra, spoko, spoko.
A.
Ekstra, i teraz widzisz, super.
Kurde, nie trafiłem.
Dobra, jest obrona.
Ja muszę sobie na treningu pojeździć po tym, bo powiem ci, że ja mam problem z...
Kamil. Po piłkę. Dobra, dobra, patrz, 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 patrz.
Ja mam problem z...
I ekstra. No z czym?
No, żeby trafić w piłkę. Ja muszę wcześniej, tylko wiesz, muszę wyczuć, kiedy ten.
Wyczuć piłkę.
A, nitra nie mam. Dupton.
Patrz, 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 patrz. Brawo, Kamil, let's go!
<laughs> No jest.
Ale akcja, brawo, super, że poszedłeś. Super, że poszedłeś za tym.
Dobrze, że nitro, kurde, mi się udało uzupełnić.
Ale patrz, wyskoczyłeś przed piłką?
No.
No, o to chodzi, o to chodzi. Brawo, let's go, dobra, leci, że teraz utrzymajmy to, jest dobrze. Ale pamiętaj o tym podwójnym podskoku wcześniej. Nie robisz tego.
No właśnie, ja muszę... Kurde.
O kurwa, laga dostałem, zajebiście, musisz to wybić, brawo, dzięki. I lecisz, teraz powalcz.
Ajajaj, ale dobrze.
Dobra, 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 spokojnie. Dobra, teraz ja polecę, leć pod bramkę. O kurde. Brawo. Nie trafiłem, jest, ale super piła, brawo, o to chodzi, Kamil.
Ajajaj.
Ale musisz teraz wrócić do obrony. O nie. Pamiętaj o tych podwójnych, one ci dają darmowego boosta.
Mhm.
Ekstra, ekstra, o to chodzi. I teraz powalcz, piłkę na skrzydle, czekam. Oj, za wysoko, ale dobra.
Ajajaj. Dobra akcja by była.
Oj, oj, nie trafiłem, sorry, mój błąd, teraz.
No nic.
Oj, fuck, nie trafiam, dobra, po raz kolejny. Dobra, ale obroniłem teraz, uff, najważniejsza akcja. Dobra, zostań. Dobra, byle dalej, byle dalej. Patrz, oni się gubią. Aj, myślałem, że ci poda ten.
Ajajaj, kurde, nitra mi zabrakło. Dupton.
Dobra, wracamy, wracamy, wracamy. Ekstra.
Powalcz, ja zostaję z tyłu.
Czekaj, bo mnie pchnął gość chyba.
Dobra, mam to, spokojnie.
Dobra.
Dobra.
<laughs> Oj, oj, oj.
Spróbuj dobić.
Nie wiem, nie uda mi się.
Dobra, dobra.
Kurde, nie mam, ja mam problem z takimi wysokimi.
Dobra, dobra, spokojnie, gramy na czas już. Super piła.
Dasz radę? Dobra.
Tak, brawo Kamil, tak jest, hat-trick.
<laughs>
Brawo, brawo. Let's go. Tak jest, brawo Kamilo. Tak jest, ale hat-trick.
No jest.
A, jeszcze chciał tam, brawo.
<laughs> Chciał jeszcze ukąsić, ale...
Brawo. Super. No to co, moi drodzy? Mamy pierwszy odcinek z Rocketa za nami, także pierwszy meczek, pierwsze koty za płoty. Dziękujemy za oglądanie odcinka i do zobaczenia na następnych odcinkach.
Dokładnie tak.
See ya!
Ja...